Dzień dobry Państwu. W imieniu <clears throat> Giełdy Papierów Wartościowych serdecznie witam spółkę BioCeltix na rynku głównym Giełdy Papierów Wartościowych. Będzie to czterysta dwudziesta spółka i jednocześnie jedenasta w, w sektorze biotechnologie. Witam serdecznie przedstawicieli władz spółki, pan prezes Łukasz Bździon. Brawo. Oraz pan Paweł Wielgus, doktor Paweł Wielgus, członek zarządu. Witam Państwa wszystkich na dzisiejszym debiucie, zebranych w sali notowań oraz online. Szanowni Państwo, spółka BioCeltix przechodzi dzisiaj na rynek główny z rynku New Connect, na którym debiutowała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Spółka, jak już powiedziałam, należy do branży biotechnologicznej, zajmuje się rozwojem nowoczesnych produktów leczniczych dla zwierząt. Opracowała swoją autorską technologię opartą na komórkach macierzystych. Bada, rozwija i stara się wprowadzić produkty do komercyjnego obrotu. Ale tu myślę, że najwięcej na ten temat powiedzą przedstawiciele zarządu, których serdecznie zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Nasza dzisiejsza obecność tutaj to jest wynik naszej ciężkiej pracy i konsekwentnej realizacji założonych wcześniej celów. Debiut na rynku głównym to dla nas olbrzymia nobilitacja, szansa, ale też wielka odpowiedzialność. Ja ze swojej strony cieszę się, że ten nasz dzisiejszy debiut zbiegł się przede wszystkim z zaawansowaniem naszych trzech kluczowych projektów. Zaczynając w dwa tysiące szesnastym roku, będąc taką spółką stricte koncepcyjną, w dniu dzisiejszym jestem dumny z tego, że nasze produkty Made in Poland mają pierwsze podania u zwierząt. Rozpoczęliśmy najważniejszy etap naszego rozwoju, jeżeli chodzi o potwierdzenie skuteczności naszych kandydatów na produkty lecznicze. Szanowni Państwo, nie byłoby nas dzisiaj tutaj, gdyby nie nasz wspaniały zespół i ludzie, którzy codziennie swoją ciężką pracą i zaangażowaniem w zaciszu biur, laboratoriów pracują tutaj na nasz wspólny sukces. Ze względów oczywistych nie byłoby nas dzisiaj tutaj również, gdyby nie Państwa zaufanie. I tutaj chciałbym w tym miejscu podziękować serdecznie wszystkim inwestorom, wszystkim akcjonariuszom, zarówno tym, którzy są z nami od początku, ale również tym, którzy do nas dołączyli całkiem niedawno. Ja ze swojej strony mogę Państwu obiecać, że dołożymy wszelkim starań, aby ta dynamika została, została utrzymana i żebyśmy w niedługim czasie również mogli cieszyć się z kolejnych sukcesów, czego sobie i Państwu serdecznie życzę. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko dołączyć do podziękowań Łukasza. Dziękuję Państwu bardzo, że jesteście z nami tak dosłownie w dniu dzisiejszym i tak metaforycznie od samego początku istnienia tej spółki. Mam nadzieję, że jako akcjonariusze i inwestorzy jesteście Państwo zadowoleni. Mam nadzieję, że będziecie, że będziecie z nami. No i dziękuję bardzo. Zapraszam Państwa do, do, do rozmów, ale zdaje się, że zanim to się wydarzy, to coś jeszcze, coś jeszcze mamy.
Także dziękuję bardzo. Cieszę się, że spółka dołącza do spółek na rynku głównym. Cóż, pozostaje mi pogratulować, życzyć sukcesów, rozwoju i realizacji wszystkich planów. A teraz, by uczcić tą uroczystość, chciałam przekazać na panów ręce symbol statusu spółki giełdowej, giełdowego byka oraz zaświadczenie o tym, że spółka BioCeltix jest spółką notowaną na rynku głównym.
Jeszcze raz dziękuję Państwu za udział w dzisiejszej uroczystości. Życzę spółce jeszcze raz samych sukcesów i serdecznie zapraszam już na spotkania i dalsze rozmowy w kuluarach. Dziękuję bardzo.